Czy wiecie, że Tesla sztucznie ratuje wyniki sprzedaży Cybertrucka? W jaki sposób to robią? Elon Musk zakupuje niesprzedające się Cybertrucki za pomocą swoich innych firm, jak na przykład SpaceX albo xAI. Obie spółki kupują setki egzemplarzy elektrycznego pick-upa, żeby rozładować przyfabryczne parkingi i poprawić statystyki sprzedaży. Do końca września Tesla dostarczyła zaledwie 16 900 sztuk, choć Musk zapowiadał kiedyś 250 tysięcy rocznie. W 2024 roku było to około 50 tysięcy, a w tym roku będzie prawdopodobnie 20-25 tysięcy sztuk. I ciekawe jest to, że w bazie SpaceX, czyli Starbase, będą wykorzystywane tylko Cybertrucki. Wszystkie spalinowe pick-upy mają być zastąpione Cybertruckami, więc można sobie wyobrazić, jak to będzie wspaniale wyglądało. Będą takie stalowe, gołe rakiety i wokół tego mnóstwo Cybertrucków. Ale mimo efektu samochody mają swoje problemy. Brak full self-driving, awaryjna pierwsza seria i rezygnację klientów. Nawet fani Tesli w USA korzystali z tak zwanych lemon law, czyli prawa do zwrotu wadliwego auta. Więc można to podsumować tak, że Tesla sama sobie sprzedaje samochody, żeby ratować. Ja się nie dziwię, bo Tesla uważam, że powinna z Cybertruckiem wejść na inne kontynenty, jak chociażby do Europy, i powinna też trochę poprawić jakościowo te samochody i myślę, że w dalszym ciągu będzie duże grono osób, które z chęcią taki samochód zakupią.